Siema. Gra, którą za chwilę zobaczycie, jest jedną z trzech, gdzie byłem impostorem aż trzy razy pod rząd. Czy udało mi się każdą wygrać? Musicie się sami przekonać, oglądając film do samego końca. Jak się wam film spodoba, to zostawcie lajka. Jak chcecie być na bieżąco, dajcie suba. A ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Tylko ja, ja mam... Ja mam impostora.
Ale to ścianę przewietrz. No dobra, no to graj.
Internet, router jest na samym dole, a jestem na samej górze.
No to przewietrz strop.
Ty, powiedz mi, dlaczego oni trąbią na siebie? Co im to daje?
Ja pierdzie. No to poczekaj. No ale po co wy ludzie na siebie trąbicie? No naprawdę, ogar, ogar.
O, wyszedł jakiś
Było słychać?
Ten cofa. Tak, było.
Było słychać?
Było, było.
No i seba.
Tutaj, jak możecie zobaczyć, od razu zwołałem reaktor, żeby ludzie poszli na lewą stronę, a ja w międzyczasie poszedłem na prawą pofejkować taski w, tak, nawigacji, to dobrze myślałem. Ym, poszedłem sobie do góry do weaponsów i tam znalazłem brązowego, którego zabiłem i wskoczyłem do venta i akurat w dobrym momencie, bo tak, tutaj zgłosili już ciało. Więc <laughs> wyrobiłem się w czas i no.
Co ty żeś zrobił?
Ej, dobra, ja...
Stary, tak się wywalić.
Ja chyba muszę do mechanika zawitać.
A to, a ty zawróciłeś?
Tak.
I jaki idiota on jest, ja pierdzielę, nie mogę z niego.
Znów ten
Czy jeszcze?
Panowie,
cyjan cwe...
No. No.
No.
gram z, y, jako impostor z trzema typami. I jeden zgłosił ciało od razu, jak było padnięte. I wiele osób mówiło self-report, self-report. Ja go broniłem, bronić próbowałem. I ten se mówi self-report.
To niezłe.
Co debil, co debil.
Debil.
Dobra, jadę.
Mm.
Jezu, no... Ty mówisz, że ja robię taki wywal...
<laughs>
What the fuck? A to, a to. Kuźwa, nie udało się.
Uuu, jaki drill. Nie no, git było. Bez przesady. I tam jak są te schody, ta kładka po lewo, to tam.
No kuźwa, nawet łyka wody nie mogę wziąć.
<laughs> Stary, widzę, że trochę low paliwko.
Dawaj się kręć na tym rondzie jak mebel w pralce.
<laughs>
Bęben. Mebel, bęben. Nie wiem.
Ja pierdzielę.
Ja cię w ogóle, Antol, podziwiam, że ty tyle w tego Amonga możesz grać.
No.
No, red.
No. Prawie mnie wywalili.
Ja nie wiem, czy ty słyszałeś, ale on mówił, że on pięć godzin leciał wczoraj.
Ja pierdzielę.
<laughs> pięć godzin w Amonga.
Nie dałbym rady.
Stary, to chyba psycha, psycha siada.
Wiesz, to jak on cały czas impostorem jest to w sumie?
Ja w ogóle nie jestem impostorem prawie.
No to ja dzisiaj ani razu nie byłem, a grałem dziesięć gierek.
No w ogóle.
Ja myślałem, że to na mnie.
Aha!
Ja myślałem, że to na mnie, stary.
Um, jeden mój impostor sobie postanowił po prostu wyjść.
Sorry.
Więc super. Jest!
No to ten co robi.
Jest! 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 Dobra. To jest ta gra, to jest ta gra. Kurde.
Dobra, podjeżdżam.
O, widzę cię.
Dobra.
O, no ale halo, kto ma pierwszeństwo, kurwa?
No ja mam trzydzieści dwa pingu.
Nie, dobra, nie, spoko. Dobra, nie chcę mi się kierunkowskazów odpalić. Dobra, nie, ja wjeżdżam na ten prawy pas i się kurwa boję o mój samochód.
Jakiego mam po maksa.
No to jest taki serwer, ale to wtedy mało osób tam jeździ.
No właśnie, no.
Dobra, chyba trzeba doklaczować, bo tam po lewej się coś dzieje.
Dobra, jak coś to uważaj, bo zmieniam nuka. Więc mogę trochę środkiem jechać.
Stary, ty się zaraz wyjebiesz.
Wygram to. Jest! Wygrałem samemu i- grę impostora na pięć. Dobra, szybko. Jest! Jest! Od samego początku gry chyba mnie susowali. Ja pierdzielę, wygrałem chyba jeden na ile? jeden na cztery chyba. Ja pierdzielę, co to było?